Szczęść Boże, witajcie kochani w sercu Maryi. Niech będzie pochwalona Przenajświętsza Maryja. Moi drodzy, przed modlitwą polubcie nasz kanał, a po modlitwie udostępnijcie ją dla innych. A teraz módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Nadziei, przez której zawierzenie przyszedł do nas Chrystus, weź w opiekę nas i naszą przyszłość. Maryjo, Matko Nadziei, bądź z nami na naszych drogach. Naucz nas głosić Boga, pomóż nam dawać świadectwo Jezusowi, naszemu Zbawcy. Spraw, byśmy służyli bliźniemu i otwierali się na potrzebujących. Napełnij nas sensem dobrego, godnego i pełnego pokoju życia. Bądź z nami w naszym zaangażowaniu dla dobra ludzkości. Przeprowadź nas przez życie wolne od nienawiści. Maryjo, Matko Nadziei, czuwaj nad nami, nad naszą rodziną i nad wszystkimi ludźmi. Niech ufnie zdążają drogą jedności w dążeniu do pokoju i miłości. Czuwaj nad młodzieżą, nadzieją przyszłego świata, niech wielkodusznie odpowiada na wezwanie Jezusa. Matko, czuwaj nad ludźmi odpowiedzialnymi za narody, niech podejmują właściwe decyzje w budowaniu wspólnego domu, w którym szanować się będzie godność i prawa każdego. Matko naszej nadziei, naucz dzisiejszy świat kochać prawdziwie. Ukaż nam miłość, którą jest Twój Syn, a nasz Pan Jezus. On jest nadzieją ludzkości. Amen. Moi drodzy, złóżcie teraz swoje intencje i prośby do Maryi, Matki Nadziei, a nowe osoby zapraszam do subskrypcji naszego kanału W Sercu Maryi. Moi kochani, błogosławię Was w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę wszystkim spokojnego wieczoru z Maryją w sercu.